Znajdujemy się przed siedzibą stowarzyszenia Nasza Gmina Żukowo. Jest to stowarzyszenie, które założyliśmy jako radni wraz z mieszkańcami gminy Żukowo w ubiegłym roku i staramy się działać jak najszerzej na rzecz mieszkańców naszej gminy. Stowarzyszenie nasze ma siedzibę nieopodal Urzędu Gminy Żukowo. I jeżeli ktoś nie załatwi tam wszystkich swoich spraw albo będzie miał jakieś problemy, będzie potrzebował pomocy i wsparcia, to zapraszamy zaraz obok do sąsiedztwa, czyli do naszego stowarzyszenia, które jest w tej budynku Podkowy obok Urzędu Gminy. Także zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy Żukowo, którzy potrzebują wsparcia. Jako radni klubu Nasza Gmina Żukowo działamy od początku tej kadencji w Radzie Miejskiej w Żukowie, natomiast jako stowarzyszenie działamy około roku. To, czym zajmujemy się, to przede wszystkim wsparcie dla mieszkańców gminy Żukowo. Jakiś czas temu, gdy rozmawialiśmy, mówiłam, że nie ma tygodnia, w którym mieszkańcy nie zwróciliby się do nas o pomoc, a teraz bym powiedziała, że nie ma prawie dnia, żeby mieszkańcy gminy Żukowo nie zwrócili się do nas o pomoc. Staramy się tej pomocy udzielać. Reprezentujemy również problemy naszych mieszkańców gminy w Urzędzie Gminy Żukowo do pana burmistrza, ale również do szeregu innych instytucji w województwie, z którymi ten kontakt jest wskazany. Z drugiej strony, jako stowarzyszenie również rozwijamy działalność edukacyjną, rozwijamy takie emocje wspólne dla rodzin, organizujemy wyjazdy integracyjne, są to wyjazdy również edukacyjne, organizujemy projekty szkoleniowe w siedzibie stowarzyszenia, współpracujemy z innymi instytucjami. Byliśmy na wyprawie w Muzeum Techniki Wojskowej Gryf. Wspaniałe miejsce, mnóstwo rzeczy do zobaczenia, mnóstwo rzeczy do zapoznania się, z pasją tworzone, naprawione historyczne sprzęty. Byliśmy również w Parku Miniatur i Gigantów. Wspaniała przygoda, inna grupa docelowa, bo byliśmy tutaj i z rodzicami, i z młodszymi mieszkańcami. Mamy różne wsparcia od mieszkańców. Wspólnie działamy, żeby działo się lepiej w naszej gminie. Podczas wczorajszej sesji niestety usłyszeliśmy, że niekoniecznie powinniśmy informować mieszkańców o takich wydarzeniach jak posiedzenia komisji. Tu chodziło dokładnie o komisję komunalną i o omawiany podczas jej posiedzenia miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Borkowo. Naszym zdaniem obowiązkiem radnych jest informowanie mieszkańców o ich prawach, a prawem mieszkańca jest możliwość uczestniczenia w sesji, możliwość uczestniczenia w posiedzeniach komisji, w tym wypadku Rady Miejskiej. Jest Naszym obowiązkiem udostępnianie wszelkich informacji, ponieważ gmina powinna działać w sposób transparentny, a dla mieszkańców jasny i oczywisty komunikat, że mogą na nas liczyć. Zachowanie pana burmistrza na wczorajszej sesji oceniam bardzo negatywnie. Było nieodpowiednie. Pouczał radnych, a tym samym mieszkańców, że tak naprawdę nie mają prawa do informacji i do komunikacji z radnymi. A takie prawo mają i mają zagwarantowane ustawowo i my tego będziemy się trzymać. Znajdujemy się w miejscowości Otomino w gminie Żukowo. Znajdujemy się tutaj dlatego, że trwa budowa obwodnicy metropolitalnej Trójmiasta. My stoimy na ulicy Do Dworu. Ulica Do Dworu prowadzi dalej skrętem w moje lewo i w związku z budową OMT będzie drogą zasypaną. W ostatnim czasie odbyłam spotkanie z panem ministrem Andrzejem Adamczykiem w Ministerstwie Infrastruktury na temat tego, aby wykonano przejazd z możliwością ruchu chociażby wahadłowego dla aut, szczególnie dla rolników, gdyż w pobliżu nas znajduje się mnóstwo pól uprawnych. Rolnikom bardzo zależy na tym, aby dostawać się do tych pól możliwie najszybszą drogą i zamiast 400 metrów teraz będą musieli pokonywać kilka kilometrów. W związku z czym od półtora roku prowadziliśmy intensywną korespondencję mieszkańcy, my jako Klub Radnych Nasza Gmina Żukowo, Stowarzyszenie Nasza Gmina Żukowo. Korespondowaliśmy z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad w Gdańsku, aby wykonano po pierwsze chociaż przejście dla pieszych, przejście dla rowerzystów, czyli ścieżkę rowerową w tym nasypie, który tutaj powstaje, i to udało nam się uzyskać. Natomiast nie udało się dotychczas uzyskać deklaracji, że będzie przejazd dla aut. Pisaliśmy również do pana wojewody w tym temacie. Natomiast w momencie, kiedy poczuliśmy, że wszystkie możliwości lokalne zostały wykorzystane, gdy mieszkańcy również wielokrotnie od ponad półtora roku zwracali się do pana burmistrza z prośbą o pomoc w tym temacie, wspólnie postanowiliśmy, że trzeba iść dalej i trzeba robić kolejne kroki i zabiegać o dobro mieszkańców. I stąd wizyta u pana ministra w Ministerstwie Infrastruktury. Jako stowarzyszenie Nasza Gmina Żukowo organizowaliśmy również dla kilkuset mieszkańców wyjazd do Opery Leśnej na wyjątkowe koncerty, które się odbywały w Sopocie. Zapraszam Państwa do współpracy z Klubem Radnych Nasza Gmina Żukowo oraz ze Stowarzyszeniem Nasza Gmina Żukowo. Razem możemy więcej, razem współdziałajmy, razem czyńmy dobro. Jeżeli będziecie Państwo mieli jakiekolwiek problemy, kłopoty w funkcjonowaniu w naszej gminie, zapraszamy do współpracy. Będziemy próbowali pomóc. Do zobaczenia.